Witajcie w kolejnym odcinku na kanale R dwa D. Bohaterem tego odcinka będzie samochód Subaru Legacy, jego właściciel Mateusz. Sprawdzimy, w jakiej kondycji jest olej, który pracował w tym samochodzie. Przesyłka dotarła bezpiecznie. To, że zawiera dwa zestawy próbek, wiecie z poprzedniego odcinka. W dzisiejszym odcinku podejmujemy drugi zestaw. W jego skład wchodzą próbka numer jeden to olej nowy, próbka numer dwa to olej przepracowany. Zaczynamy od testu bibułowego, w tym miejscu wyłącznie kilka ujęć, a na końcu filmu komentarz do otrzymanych wyników, jak również analizy w podczerwieni. Zapraszam. Szczegóły odnośnie samochodu wpisujemy do tabeli zbiorczej. Subaru Legacy czwartej generacji z dwa tysiące piątego roku o pojemności skokowej trzy tysiące i ciekawym silniku sześciocylindrowym w układzie Boxer w rzadszej odmianie Spec B z sześciobiegową manualną skrzynią biegów, napędem stałym na cztery koła typu A W D z międzyosiowo umiejscowionym mechanizmem różnicowym realizowanym za pomocą sprzęgła lepkościowego oraz na tylnej osi tak zwanego szpera, czyli dyferencjał o ograniczonym poślizgu. Przebieg samochodu dwieście trzydzieści sześć tysięcy kilometrów. Ten sam właściciel co w poprzednim odcinku, czyli trzydziestodwuletni Mateusz, preferuje wymianę oleju po przebiegu około siedmiu tysięcy kilometrów.
Do samochodu zalany został olej Motul osiem tysięcy sto X-Clean Plus w klasie lepkościowej pięć W trzydzieści, klasa jakościowa S M łamane przez C według A P I oraz C trzy według A C A. Jeśli chodzi o książkę serwisową i część powiązaną z zaleceniami producenta na temat oleju silnikowego, to wygląda to następująco. Przebieg badanego oleju to dokładnie sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Eksploatacja w mieście to dwadzieścia pięć procent, dominują odcinki powyżej dwudziestu kilometrów. Również w przypadku tego samochodu niezbędna była dolewka, tym razem dodatkowych osiemset mililitrów. Olej eksploatowany przez dziesięć miesięcy, w tym samochodzie Mateusz nie stosuje płukanki. I teraz kilka informacji dodatkowych od Mateusza, który pisze do mnie w ten sposób. Samochód w moim posiadaniu od trzech lat i do maja dwa tysiące dwudziestego drugiego był to mój daily driver. Od tamtej pory niestety zmagam się z nieszczelnością układu wydechowego, który wykonany został na zamówienie, jednak firma, która się tego podjęła, nie potrafiła podejść do sprawy rzetelnie i profesjonalnie, jakbym sobie tego życzył. Od października wraz z kupnem Daihatsu mój poprzedni daily driver awansował na Weekend Warriora. Subaru olej wymieniany ma co maksymalnie siedem tysięcy kilometrów, odkąd jest w moim posiadaniu i jeździło do tej pory na olejach marki Motul bez płukanek. Dodam, że silnik Subaru przeszedł remont głowic po zakupie oraz wymianę większości ślizgów i wszystkich napinaczy łańcucha rozrządu, więc został dość mocno odświeżony. Przez kłopoty z wydechem w ostatnim czasie Subaru prawdopodobnie dawkuje większe ilości benzyny w celu ochrony jednostki napędowej z uwagi na check engine generowany przez błąd sond lambda, które wariują, dostając świeże powietrze przez przedmuchy na flanszach układu wydechowego, ewentualnie przez zmniejszony przepływ spalin, część ucieka nieszczelnością. Wobec czego liczę się z nieznacznym rozrzedzeniem oleju silnikowego przez benzynę, kończy Mateusz. Przechodzimy do badań laboratoryjnych. Zapraszam do wspólnego monitorowania, jak wyglądają poszczególne kroki pomiaru. Najpierw lepkość oleju świeżego, a następnie lepkość oleju przepracowanego. Zapraszam.
Lepkość dla świeżego oleju jest następująca: sześćdziesiąt cztery przecinek jeden milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze czterdziestu stopni Celsjusza oraz jedenaście przecinek trzy milimetrów kwadratowych przez sekundę w temperaturze stu stopni Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi sto siedemdziesiąt jeden. Konfrontujemy wyniki z deklaracją producenta. Zmierzone lepkości są o siedem procent i cztery procent niższe od zadeklarowanych przez producenta, odpowiednio w niższej i wyższej temperaturze. Pora na olej przepracowany. Przechodzimy przez analogiczne kroki jak w poprzednim etapie. Zapraszam. Lepkość dla przepracowanego oleju jest następująca: sześćdziesiąt cztery przecinek siedem milimetrów kwadratowych przez sekundę w czterdziestu stopniach Celsjusza oraz jedenaście przecinek sześć milimetrów kwadratowych przez sekundę w stu stopniach Celsjusza. Wskaźnik lepkości wynosi sto siedemdziesiąt sześć, a to oznacza, że otrzymano wyniki, które znajdują się w przedziale akceptowalnym. Wyniki z kategorii bardzo dobrych. W zależności od pozostałych parametrów oleju, kierowca może spokojnie rozważyć opcję wydłużenia interwału wymiany oleju w tym samochodzie. W ramach ciekawostek możemy przywołać wyniki z odcinka numer czterdzieści jeden. Wtedy również badaliśmy ten sam olej, tylko w nieco innym samochodzie przy innym stylu eksploatacji. Wyniki wtedy mieściły się w przedziale ostrzegawczym. Jest kilka elementów różnicujących te dwa testy, kilka podobieństw. Zapraszam do dyskusji w komentarzach pod filmem, co przyciąga Waszą uwagę. Zobaczmy teraz na wynik testu bibułowego. Oglądamy plamę z różnych perspektyw, oceniamy zgodnie z dostarczonym kluczem M C U i tutaj trzeba wyraźnie podkreślić bardzo dobry wynik tego testu. Zarówno jądro plamy, jak i strefę dyfuzyjną oceniam wysoko. Być może w oleju jest trochę wody, ale raczej są to nieznaczne ilości, podobnie z zanieczyszczeniem benzyną. Pora na podczerwień. Zarejestrujmy widma, widmo oleju świeżego.
Kolejno widmo oleju przepracowanego. Przyglądamy się tym widmom i generujemy widmo różnicowe, żeby zobaczyć, co przyrosło w wyniku eksploatacji oleju silnikowego. Do podkreślenia są dość duże poziomy degradacji dodatków oraz podwyższony stopień sulfonowania. Możemy ponownie z ciekawości porównać wyniki z podczerwieni z odcinkiem numer czterdzieści jeden. Degradacja oleju z dzisiejszego odcinka dla większości parametrów jest mniejsza niż w odcinku numer czterdzieści jeden. Podsumowując, Motul wypadł bardzo dobrze w tym teście. Z pewnością spora w tym zasługa dolewki świeżego oleju w trakcie eksploatacji, względnie niskiego przebiegu oraz warunków eksploatacji. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie. Zapraszam osoby zainteresowane przebadaniem oleju ze swojego samochodu do kontaktu mailowego. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!